Wizyty strażników miejskich w przedszkolu to uzupełnienie szerokiego programu, jaki z dziećmi realizują na co dzień rodzice i wychowawcy.
Tematyka dzisiejszego spotkania miała przybliżyć dzieciom, a właściwie przypomnieć, bo na temat ten już często rozmowy były prowadzone z dziećmi, uwrażliwić na temat bezpieczeństwa dzieci w domu, podczas gdy przebywają często same, czy na chwilę zostają same w domu, jak mają bezpiecznie się zachować w kontaktach z obcymi.
Strażnicy miejscy podkreślają, że podstawą dotarcia do kilkuletnich dzieci jest zabawa. Funkcjonariusze dostosowują słownictwo i formy przekazu do wieku maluchów tak, by informacje, które przekazują, pozostały w pamięci dzieci. Jak się okazuje, metoda działa rewelacyjnie. Jak się zachować, kiedy do drzwi zapuka ktoś, kogo nie znamy?
Nie otwieramy.
Dlaczego?
No bo to może być chuligan.
I co może nam zrobić?
Zabrać.
Jak już zapuka, to co? I on powie, otwórz mi, Gabrysiu, to co?
Nie mogę, bo mój tato śpi, a jak się dowie, że komuś otwieram, to da ostrego.
Kto zna numery telefonów alarmowych? Proszę.
112.
I co to za numer?
Do wszystkiego.
A po co tam można zadzwonić, Gabryś?
<clears throat> Bo to żeby jak coś się wszystkiego stanie.
A w jakim na przykład przypadku można zadzwonić na 112?
Jak jest bardzo dużo przypadków.
No, jak co się stanie na przykład?
Złamie się noga albo ktoś zabrał dziecko.
Strażnicy miejscy, podobnie jak policjanci, są zupełnie inaczej odbierani przez maluchy. Dzieci, widząc ludzi umundurowanych, nierzadko mają do nich większe zaufanie, a ich uwagi traktują z większą powagą niż te od innych dorosłych.
Miałem taki przypadek, mieliśmy taką koleżankę, gdzie współpracowałem z sekcją do spraw nieletnich, gdzie czasami panie po cywilnemu wychodziły do szkoły, ale myśmy doszli do wniosku po pewnym czasie, że jednak te dzieci nie słuchają tak cywilów, jak tych w jakimś tam stopniu umundurowanych. I chyba to jest najlepsze rozwiązanie w dzisiejszych czasach.
Maluchy z przedszkola numer 3 odwiedzą jeszcze policjanci, którzy będą im tłumaczyli, jak bezpiecznie zachować się, przechodząc przez jezdnię. Poza tym wychowawcy starają się też, by dzieci wiedziały również, jak postępować ze zwierzętami.